I brawa dla niej, ale ty masz fajnego męża, wiesz? Jaki on jest odważny. Ile ważysz? Ściemniasz, dawaj, chodź. On waży 80. Kiedy chyba w liceum. 80, ale przed wypróżnieniem z rana. Dawaj, bierz walizki. No i kolego, nie pozostaje nic innego jak tam i z powrotem wygrywa ten, który jest najlepszy. Jaki był czas Łukasza? 27:31. Adaś, obiecaj, że się nie złamiesz. I wszyscy bierzecie odpowiedzialność za udział na własną odpowiedzialność, tak? Okej. No to jedziesz. Gotowy, uwaga, start, poszło! I dawaj, Adaś! Nogi pracują, czas się liczy. Co, ale to masz mocnego faceta. Mówię poważnie, zobacz. I teraz jakbyś troszkę przyspieszył, to mógłbyś być lepszy od Łukasza. Idź, idź, rób swoje, dobrze. I teraz rzutem na taśmę, dawaj. I brawo dla niego! A jak ci